Dzień dobry Państwu, Bogdan Miszczak, witam w programie Gość Obiektywu, a ja dzisiaj rozmawiał będę z burmistrzem miasta Jasła, panem Ryszardem Pabianem. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie burmistrzu, y, mamy marzec, to znaczy, że y, pracujemy już na uchwalonym budżecie.
Tak, aczkolwiek w tym roku ten termin przedłużono do końca marca i w zasadzie moglibyśmy jeszcze ten budżet, uchwalenie tego budżetu mieć przed sobą, ale tak w styczniu budżet został przez Radę Miejską przyjęty. On oczywiście musiał uzyskać pozytywną opinię R I O. To wszystko mamy za sobą, tak jak powiedziałem, również uchwałę Rady Miejskiej, ale to normalne, że praktycznie na każdej sesji są wprowadzane zmiany w tym budżecie, bo to ewoluuje cały czas. Oczywiście wchodzą nowe zadania, wchodzą nowe obowiązki, my musimy na to reagować i tego typu zmiany wprowadzać.
Czy ten budżet to jest budżet na pandemię?
On jest też wynikiem pandemii, tak bym chyba to określił, bo oczywiście musieliśmy uwzględnić to, co już wiedzieliśmy na podstawie wydarzeń ubiegłorocznych, ale też pojawiły się zadania, czy też środki, które dzięki pandemii mogliśmy w mieście wprowadzić, środki inwestycyjne, bo takie zostały dla miast zabezpieczone. Natomiast oczywiście jest wiele zadań tych, które są obowiązkowymi dla samorządu gminnego, które co roku realizujemy, ale to nie tylko te, również nie zapominamy o koniecznych w mieście inwestycjach. Ten budżet wyjątkowo duży jest pod względem inwestycyjnym, bo to prawie trzydzieści cztery miliony złotych, więc o wiele więcej niż w latach poprzednich.
Wrócimy do inwestycji, ale wielu samorządowców żali się, że w tych transzach na inwestycje lokalne pierwszej i drugiej, w drugiej nie otrzymali środków. Czy Jasło było na tej liście, które otrzymało i pierwszym, i drugim razem środki finansowe od Skarbu Państwa?
Tak, otrzymaliśmy, jak powiedziałem, jest to około sześciu milionów złotych.
Na co pójdą te pieniądze?
To są przede wszystkim wydatki inwestycyjne, oczywiście związane przede wszystkim z drogami, ale nie tylko, są też drobniejsze, które składają się na te kwoty. Nie musieliśmy też jeszcze wszystkich zadań określać, na to mamy czas ten, który jest przeznaczony na wydatkowanie, więc pewnie jeszcze i tutaj drobne zmiany będą.
Czy te środki mogą być przeznaczone też na walkę z koronawirusem?
My jako miasto nie realizujemy tego typu zadań. To zadanie samorządu powiatowego, który chociażby ma pod sobą szpital, miasto nie ma, aczkolwiek staramy się pamiętać o tych potrzebach również naszego jasielskiego szpitala. Dlatego też w ubiegłym roku pojawiły się środki związane z pomocą dla szpitala.
Na jaką pomoc mógł liczyć szpital?
To były przede wszystkim środki związane z zakupem respiratora, także użyczyliśmy ozonator dla szpitala, więc staraliśmy się odpowiadać na te potrzeby, które pojawiały się w szpitalu.
trzydzieści cztery miliony w dobie kryzysu wydane na inwestycje to duże pieniądze.
Tak jak powiedziałem, są to jedne z większych środków wydawanych w budżecie miasta. Natomiast są to te zadania, które albo są kontynuowane, albo pojawiają się nowe, związane z układem komunikacyjnym, związane z realizacją naszego Centrum Techniki, Kultury i Przedsiębiorczości, ale nie zapominamy też o zadaniach związanych z ochroną środowiska, na to też mamy zabezpieczone środki. Tutaj głównym takim zadaniem to jest przebudowa PSZOK-u naszego przy ulicy Żniwnej.
Mówi pan, że inwestycje drogowe budujemy czy remontujemy drogi?
Jak inwestycje to budujemy, więc kontynuacja mostu na osiedle Gądki, dlatego że łączy nasze osiedle, to położone za rzeką z centrum miasta. Do tej pory mogli się dostać do miasta tylko i wyłącznie drogą krajową dwadzieścia osiem. Obserwując ten ruch na drodze, szczególnie w godzinach porannych, no niestety są to kilometrowe kolejki, przynajmniej tutaj mieszkańcy osiedla, rafineria, osiedla Gądki mają alternatywny dostęp do miasta. Kładka na razie zostaje, aczkolwiek musimy tutaj zastanowić się nad kosztami jej utrzymania. Ona wymaga gruntownego remontu. Owszem, patrząc na to, na jej położenie, na pewno skraca drogę do naszego parku linowego, do tego kompleksu, który jest kompleksem Mosiru, a więc łączy te elementy, które są po obu stronach rzeki. Natomiast, tak jak powiedziałem, musimy przede wszystkim zbilansować koszty, czy, czy jest to zasadne wydawanie tych pieniędzy.
Kiedy będzie otwarcie mostu?
Wedle zapisów umownych powinno to nastąpić w miesiącu lipcu. Most jest prawie gotowy, natomiast z tym się wiąże jeszcze mm, zakończenie robót tych, których nie udało się w okresie zimowym zrobić, ale też kompletacja wszystkich dokumentów. Tutaj wiadomo, że jest to obiekt mostowy, a więc musi, dokona-, musi być dokonany odbiór i dopiero wtedy możemy oddać do użytkowania.
Budowane jest od kilku lat centrum, e, centrum edukacyjne, e, centrum e, na byłej szkole numer trzy. E, na jakim etapie jesteśmy dzisiaj?
To już końcowe, końcowy etap robót budowlanych. Praktycznie trwają prace wykończeniowe i to te już naprawdę końcowe. Natomiast jesteśmy też na etapie przygotowywania ekspozycji. Został wyłoniony wykonawca. W tej chwili kończy etap prac projektowych, bo takie, takie były zapisy umowne. Oczywiście my je musimy zaakceptować i wtedy przystąpi już do przygotowania tych ekspozycji. Na tę chwilę,
Jaki budżet całości?
oj, całe zadanie, ale to nie tylko samego centrum, bo były z tym związane zadania, które były realizowane w infrastrukturze miejskiej, ścieżki rowerowe, przebudowa placu, plus jeszcze ścieżki edukacyjne. Całe zadanie to ponad szesnaście milionów złotych.
Warto inwestować szesnaście milionów w coś, co będzie służyło przeważnie młodym ludziom?
Nie tylko młodym, aczkolwiek główny adresat to młodzi ludzie. Natomiast tam również swoje miejsce znajdą seniorzy, będzie też mediateka, więc to jest takie miejsce, gdzie właśnie chcemy, aby wszystkie pokolenia miały okazję ze sobą się spotkać. Będą te strefy wspólne i takie było podstawowe założenie tego obiektu. Oczywiście oprócz tych ukierunkowanych działań, bo takowe też są tam przewidziane, to chcemy, aby każdy tam mógł przyjść i każdy znaleźć coś dla siebie.
Za pana kadencji został wyremontowany, prawie wybudowany Jasielski Dom Kultury, bo przecież pamiętamy. Teraz będzie centrum. To są te elementy, które Ryszard Pabian chce zostawić po sobie.
Nigdy tak tego nie traktowałem, aczkolwiek to przyjemne, że właśnie te obiekty pozyskały zupełnie nową jakość. Tutaj nieskromnie pozwolę sobie powiedzieć, że również trwa modernizacja naszego Muzeum Regionalnego. Też zupełnie nowa jakość będzie. Przede wszystkim zwiększenie powierzchni wystawowej. Mamy tysiące eksponatów, a tak naprawdę mogliśmy bardzo niewielki procent tego na co dzień pokazywać. Ta zwiększona powierzchnia na pewno pozwoli, pozwoli pokazać o wiele więcej. Aczkolwiek tutaj jakość też się zmieniła tego, co muzeum pokazuje. Muzeum wychodzi przede wszystkim poza swoje mury. Wiele wydarzeń odbywa się w przestrzeni miejskiej.
Co następne?
Co następne? No, cały czas trwają prace przy obiektach sportowych. Tu nie możemy o tym zapominać. Też na samym początku.
Czy budowa e, hali sztuk walki to był, uważa pan dzisiaj z perspektywy czasu, to był strzał w dziesiątkę?
Tak, to setki dzieci, młodzieży, którzy korzystają z tego obiektu. To także wydarzenia sportowe ogól, o randze ogólnopolskiej nie tylko, bo są i też konkursy, wydarzenia, gdzie przyjeżdżają zawodnicy z zagranicy, więc jak najbardziej Zadanie, które dobrze, że zostało zrealizowane, bo młodzi ludzie znaleźli tam swoje miejsce.
Ja pamiętam, był taki okres dyskusji, czy budować dużą halę sportową. Pan podjął decyzję, że będziemy, czy pan i, i, i radni, że będzie mała hala pod konkretne jakby potrzeby. I, i, i to było chyba dobra decyzja.
Może to nie tak, bo hala, kiedy obejmowałem już urząd burmistrza, to hala już była po przeprowadzonej modernizacji. Na potrzeby Jasła pewnie na jakiś czas jeszcze wystarczająca i oczywiście można mieć zakusy na o wiele większe obiekty, tylko pamiętajmy, że z tym się tak wiążą koszty utrzymania.
Wystarczająco. Co tam trzeba robić?
Na pewno brakuje pewnych jeszcze obiektów i tutaj stąd wspomniałem, że to też działania związane z realizacją tych zadań dotyczących obiektów sportowych. W tej chwili przystąpiliśmy do modernizacji, w zasadzie przebudowy całego boiska przy ulicy Śniadeckich. Zostały już pierwsze roboty wykonane w roku ubiegłym, teraz na wiosnę będzie kontynuacja. Jest to modernizacja, więc całkowita zmiana tego, co było dotychczas, rozbiórka istniejących trybun, troszeczkę przesunięcie murawy w kierunku Huty Szkła. Natomiast tutaj od strony północnej ma powstać nowa trybuna z nowym zapleczem socjalnym, więc zupełnie nowy obiekt, można powiedzieć.
I mamy nadzieję, że będzie można wówczas przychodzić na mecze piłkarskie.
Hmm. Mam nadzieję, że przede wszystkim będzie można przychodzić na bezpieczne mecze piłkarskie, bo to jest naszym celem i chciałbym, żeby ta dyscyplina dołączyła do tych, gdzie chętnie przychodzi się pooglądać również ze swoimi dziećmi, a tutaj do tej pory bywało różnie.
Panie burmistrzu, w każdej chyba naszej rozmowie wspominamy o tym, czy Jasło doczeka się swojej prawdziwej obwodnicy.
Miasto Jasło jest miastem na prawach powiatu, ale tylko miastem. Nie jest miastem prezydenckim, które realizuje również zadania rządowe, jeśli chodzi o sieć dróg. Tutaj no, zawsze jest porównywanie do Krosna.
Do
No to niestety to nie to samo, musimy o tym pamiętać, ale tak, trwają prace nad częściową budową obwodnicy miasta Jasła, tak zwanej zachodniej, w ramach modernizacji drogi krajowej numer siedemdziesiąt trzy i budowy obwodnic tych miast, które wzdłuż drogi siedemdziesiąt trzy są położone. Ale to też nie tylko ta droga krajowa, która ma stanowić częściową obwodnicę miasta Jasła. Cały czas trwają prace przy budowie drogi wojewódzkiej, łącznika ronda w Żółkowie z rondem w Sobniowie.
Oddana.
Ale to są troszkę takie półśrodki, bym powiedział.
Są to półśrodki, natomiast no, naszego budżetu na pewno na wybudowanie obwodnicy nie stać. Koszt tej obwodnicy wedle szacunków to tyle, ile nasz całoroczny budżet przeznaczony na wszystko, co w mieście realizujemy.
Wiem, że stawiacie na ekologię. Wiem, że po budynkach widać ilość solarów, fotowoltaiki, która już została zamontowana. Jaki jest kolejny krok? Czy jak prezydent Krakowa wypowiedział wojnę wszystkim, wszystkim kopciuchom, czy burmistrz Pabian też wypowiedział taką wojnę?
Musimy o jednym pamiętać, że Sejmik Wojewódzki podjął tak zwaną uchwałę antysmogową i ona jest obowiązująca dla całego obszaru województwa. Stąd też będą konieczne w pewnych przedziałach czasowych działania, które będą eliminować te tak zwane kopcące kotły służące do ogrzewania budynków, kotły, piece. I tutaj nasze działanie związane też z opracowaniem czy ze wykonaniem inwentaryzacji przede wszystkim tych źródeł ciepła, jakie na terenie miasta funkcjonują. W tej chwili miasto wystąpiło do mieszkańców budynków jednorodzinnych o wypełnienie ankiet w tym zakresie, gdyż jest to nasz obowiązek. To nie jest nasz wymysł, taki jest obowiązek wszystkich samorządów, wykonanie takich inwentaryzacji. Stąd też przy tej okazji prośba do Państwa, aby tego typu ankiety wypełnić w różnej formie, bo zarówno elektronicznej, jak i tej zwykłej papierowej, którą można dostarczyć dokumenty, do, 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 jako dokument do urzędu.
Papierowej.
Natomiast chcemy rzeczywiście poznać, jak to wygląda w mieście. Zostały już przeprowadzone różne działania związane przede wszystkim z możliwością wymiany kotłów tych funkcjonujących w tej chwili, a nie spełniających norm. Również działania związane z założeniem solarów. Teraz mamy nadzieję, że jeszcze, że jednak powróci temat instalacji fotowoltaicznych, ale ta wiedza pozwoli nam też występować, czy też proponować dla mieszkańców rozwiązania, aby te swoje domy doprowadzić i układy grzewcze doprowadzić do stanu, który nie będzie zanieczyszczał środowiska.
Czy budynki te wielorodzinne, czyli bloki, spółdzielnia mieszkaniowa, czy tam ten, ta sprawa już została załatwiona, czy to też wciąż nadal trwa?
To było elementem projektu, który jest w trakcie realizacji. jedenaście budynków wielorodzinnych zostanie przyłączonych, można powiedzieć zostało przyłączonych, bo przyłącza Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej już wykonało. W tej chwili realizowane są prace wewnątrz budynków polegające na przebudowie tych wewnętrznych układów. Natomiast cały czas, i tutaj również podziękowania dla Spółdzielni Mieszkaniowej, która uruchamia, uruchamia węzły cieplne pozwalające również podgrzewać ciepłą wodę, więc tutaj są to wspólne działania.
Ale też staramy się pamiętać o tym, że no przede wszystkim to te budynki jednorodzinne są głównym emitentem tych, no niestety, zanieczyszczeń.
Smogowych.
Natomiast, natomiast chciałem tutaj wspomnieć o, też o działaniach, które są realizowane przez naszą spółkę, która jest dostawcą ciepła. Budujemy w tej chwili układ kogeneracyjny. On jest w tej chwili na etapie uruchamiania, oddawania do użytkowania. W znacznej mierze przejście z opalania węglem na opalanie gazem, przy okazji produkcja energii elektrycznej, która będzie sprzedawana, a więc w tym lecie, prze, przez to lato woda ciepła już będzie produkowana wyłącznie w oparciu o gaz, a nie węgiel.
Panie burmistrzu, i na koniec mamy marzec, zaczął się nabór do szkół podstawowych. Czy to jest nabór, czy niektórzy twierdzą walka o dzieci, żeby ich było jak najwięcej, bo niestety dochodzimy do tego okresu czy czasu, w którym będzie ten dół, w którym najmniej dzieci rodziło się.
Tak.
I drugie pytanie również z tym, ten rok jest rokiem, w którym najmniej urodziło się dzieci w Polsce od kilkunastu lat.
Tak.
Co zrobić? pięćset plus nie zadziałało.
Zacznę od końca. No, niestety należymy również do tych miast, gdzie to zaobserwowaliśmy. sto dziewięćdziesiąt dziewięć chyba, jeśli dobrze pamiętam, zarejestrowanych urodzeń na terenie miasta, a więc mniej więcej o sześćdziesiąt mniej niż było to wcześniej. Natomiast miejsc w szkołach no, mamy przygotowanych około trzystu, a więc trzynaście oddziałów. I to jest ten poziom, który mniej więcej nie odstaje jeszcze od lat poprzednich. Tu pewnie można by nawiązać też do naborów w przedszkolach, gdzie tych dzieci, trzylatków jest w tej chwili, już można powiedzieć przyjętych, bo nabór został zamknięty, jest dwieście osiemdziesiąt cztery, a więc no jakoś nieodbiegający poziom. Tutaj zdajemy sobie, jeszcze zdajemy sobie sprawę, że w przedszkolach może mniej jest dzieci spoza miasta, w szkołach tych dzieci już pojawia się więcej.
Jeszcze.
Mówię tutaj o naszej gminie sąsiedniej, o gminie Jasło.
Właśnie, bo Jasło to nie tylko dzieci e, mieszkające w mieście, ale to te, również ten pierścień wokół e, miasta, sąsiednie gminy, które e, no, rodzice pracują w Jaśle, więc jakby naturalnym jest, że przywożą te dzieci do szkoły.
Tak. Gmina Jasło nie ma we wszystkich swoich wioskach szkół, stąd też no, są takie wioski jak chociażby Gorajowice, Kowalowy, które w naturalny sposób przylegają do miasta i tutaj najbliżej dzieci mają do naszych szkół. Nie robiliśmy nigdy z tego większego problemu. Jeśli mamy miejsce, to te dzieci oczywiście uczęszczają do szkół jasielskich.
E, Sanok chce się kosztem gmin rozrastać. Prezydent Ferenc przyłączył kilkanaście wiosek do siebie, żeby stać się wielką metropolią. Nie ma pan takich zakusów, żeby niektóre wioski przyłączyć do miasta Jasła?
Tak naprawdę jest to sztucznie utrzymywany w tej chwili podział, tak bym to określił, gdyż część tych wiosek tak naprawdę korzysta z infrastruktury miejskiej, na zasadzie właśnie szkoły, dojazdu, bo komunikacja miejska, miejska tam dojeżdża.
Zakupów, pracy i innych rzeczy.
Część jest nawet przyłączonych do naszych wodociągów, do naszej kanalizacji. Tak jak powiedziałem, jest to czysty podział administracyjny, a za tym nie idzie funkcjonowanie tych wiosek. Aczkolwiek no, zdajemy sobie sprawę i zresztą z tym borykają się również inne samorządy, które no, próbują się powiększyć, że zdania są różne. Te przeprowadzone, przeprowadzane konsultacje nie zawsze potwierdzają ten kierunek, który ktoś sobie wymyślił.
I w Jaśle niech zostanie tak, jak jest.
Aczkolwiek niewykluczone, że kiedyś to się zmieni.
Dziękuję za rozmowę, a ja tylko przypomnę, że moim Państwa gościem był pan Ryszard Pabian, burmistrz miasta Jasła. Dziękuję i do zobaczenia i zdrowia, panie burmistrzu, życzę.
Dziękuję serdecznie, dziękuję Państwu.